Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Kanał United Road, z tej strony Mikołaj oraz Patryk.
Dzień dobry, cześć, witam się serdecznie z wami.
Przed nami ostatnia kolejeczka Premier League. Zagramy wszyscy o tej samej godzinie, punkt 17, 25 dzień maja. Jest to oczywiście niedziela. Manchester United na Old Trafford zmierzy się z Aston Villą. Będzie to ostatni mecz w tym sezonie. Miejmy nadzieję, że nie będzie tej 21 porażki w tym sezonie, a Manchester United zakończy ten sezon chociaż jakimś pozytywniejszym akcentem. Oczywiście nie ma tutaj mowy o jakimś pozytywnym zakończeniu tego sezonu, bo jak wiemy, sytuacja Manchester United na ten moment jest po prostu tragiczna.
No ten mecz niewiele zmieni. Nawet jak go wygramy, no to być może gdzieś tam delikatnie uśmiech się umaluje na naszych twarzach, pod warunkiem, że to będzie świetny mecz. Być może on da nam troszeczkę taką iskierkę nadziei, ale wątpię, żeby raczej kibice przede wszystkim podchodzili w ten sposób do tego spotkania. No bo tak jak mówiliśmy na poprzednim podcaście, tutaj raczej spodziewamy się ogromnych roszad w składzie względem tego przyszłego sezonu. Więc ja podejrzewam w ogóle, że wielu tych piłkarzy, których zobaczymy podczas starcia z The Villans, nie zobaczymy w przyszłym sezonie. Więc ja najchętniej, przyznam się szczerze, być może niektórym podpadnę tym, to ten mecz bym sobie na takim przyspieszeniu razy dwa obejrzał, żeby już ten sezon mieć jak najszybciej za sobą.
No to prawda, tutaj jeżeli chodzi o to, czy ten po prostu, niech ten sezon się zakończy, zacznijmy już z czystą kartą. Ciężko się patrzy na Manchester United, który jest na pozycji numer 16 z minusowym bilansem bramkowym i to nie jest jakiś -1 czy tam -2, tylko to jest aż minus 12. No oczywiście nie mamy prawa pamiętać tak słabego sezonu Manchester United, ale miejmy nadzieję, że no to jest ten kubeł zimnej wody. Na ostatnim podcaście dosyć lubiliśmy używać tego sformułowania, ale tutaj też no miejmy nadzieję, że po prostu to jest taki kubeł zimnej wody, który poprawi naszą sytuację w następnym sezonie i po prostu będziemy się odwoływali do tego sezonu jako ten punkt przełomowy, punkt kulminacyjny w marazmie, jaki nas zastał w kadencji post-Fergusonowskiej. No miejmy nadzieję, że czarne demony po prostu odejdą z Manchester United. Jednak trzeba jeszcze sobie powiedzieć, że Manchester United, jeżeli wszystkie gwiazdy na niebie ułożą się po myśli Czerwonych Diabłów, no to możemy skończyć ten sezon na 14. miejscu i to już jest nasze maksimum w tym sezonie. Możemy wyprzedzić zarówno West Ham, jak i Wolverhampton, natomiast przed nami skończą takie drużyny jak Everton, Crystal Palace, Bournemouth, Fulham, Brentford, Brighton, czy chociażby Nottingham Forest, albo i również drużyna, która przyjedzie na Old Trafford, Aston Villa. Jak widzimy, tak naprawdę wszystkie te drużyny, oczywiście nie będę tutaj im ujmował, bo w większości z tych drużyn mają fantastycznych menedżerów, dobre kadry, jednak no nie oszukujmy się, nie możemy porównywać tego z Manchesterem United.
Tak, no pełna zgoda. Tutaj jeśli chodzi w ogóle o typowanie faworyta tego meczu, no to oczywiście jest nim Aston Villa. Ten mecz jest u nas, to też nie jest naszym argumentem. Nawet nie tyle co w tym sezonie, tylko ta twierdza Old Trafford już przestała mieć takie znaczenie tej twierdzy w sensie dosłownym, bo wielu rywali od lat przyjeżdża, przełamuje swoje takie złe passy u nas na naszym terenie, więc nie uważam, żeby to było jakimś ogromnym atutem. Ja jestem też ciekaw w ogóle, jak do tego spotkania podejdą nasi kibice. Wiemy, że oni słyną z tego, że wspierają drużynę na dobre i na złe. Tych złych momentów ostatnio było naprawdę dużo, a mimo to kibice stawali zazwyczaj na wysokości zadania. No jestem też ciekaw właśnie przede wszystkim tego, jak zaprezentują się piłkarze. Czy będzie to podobny obraz Manchesteru United z tych ostatnich kolejek, czy będzie może jeszcze gorszy, bo wiadomo, że nie oszukujmy się, ta porażka w finale Ligi Europy na pewno mocno wpłynęła na zawodników. Ja myślę, że ona na wielu z nich wpłynęła nawet mocniej niż na kibiców, więc tutaj możemy być po prostu świadkami bardzo kiepskiego meczu, który będzie kwitował ten cały sezon. Co do tego punktu kulminacyjnego, no ile już takich punktów było, to chyba nie zliczę, ale faktycznie tak źle jak było teraz, to jeszcze nie było za naszego życia, na pewno nie. Więc tutaj mam nadzieję, że akurat sprawdzi się to takie powiedzenie, że gorzej być nie może, że ono nie zemści się na nas i źle nie zestarzeje. No i uznamy po prostu z perspektywy czasu, gdzieś za parę lat, za parę sezonów, ten sezon jaki taki punkt zwrotny, jako taki punkt zwrotny właśnie w historii Manchester United, w tej erze, jak to ładnie nazywamy, post-Fergusonowskiej.
Mhm, zdecydowanie. No, co trzeba zaznaczyć, na pewno w tym meczu nie zagra Marcus Rashford. Raz, że cały czas zmaga się on z urazem ścięgna, ale druga sprawa, że Marcus Rashford jest cały czas wypożyczonym piłkarzem z Manchester United, dlatego on zagrać nie będzie mógł. Jeżeli patrzymy na formę, ostatnią formę Manchesteru United. Manchester United w lidze no, prezentuje się fatalnie, to jak nie powiedzieć nic tak naprawdę. United no, nie potrafią w zasadzie wygrywać od kilku dobrych spotkań. Natomiast Aston Villa raz po raz, w zasadzie już trzy mecze z rzędu wygrała. Między innymi z Tottenhamem 2-0, więc to też dużo pokazuje o obecnej dyspozycji podopiecznych Unaia Emery'ego. No i myślę, że tutaj nie ma co mówić. Aston Villa walczy o Ligę Mistrzów, Aston Villa walczy o pozycję w Europie, miejsce w czołówce. No i Aston Villa będzie faworytem na Old Trafford.
No bez dwóch zdań, no oni walczą o tą Ligę Mistrzów, oni już w niej zresztą byli, zaprezentowali się naprawdę dobrze moim zdaniem, zaskoczyli wiele osób, więc chcą na pewno pozostać w tej takiej najwyższej klasie rozgrywkowej, jeśli chodzi o te europejskie turnieje.
Mają na to dużą szansę, tam jest przeogromny ścisk. Jeśli spojrzymy sobie na tabelę Premier League, to widzimy, jak ogromny ścisk tam panuje tak naprawdę między tym trzecim a siódmym miejscem. Manchester City teoretycznie, aż tak nie analizowałem, ale chyba wydaje się dosyć bezpieczny, bo musiałyby wszystkie właśnie te drużyny, cztery, które znajdują się za nim, swoje mecze wygrać, a chyba te drużyny niektóre rozgrywają mecze między sobą, więc tam raczej już nie będzie, tak, nie będzie takiej sytuacji, że City z tej Ligi Mistrzów wypadnie, więc nasi sąsiedzi z zamiedzy są bezpieczni, jeśli chodzi o swoje miejsce. Natomiast jeśli chodzi o takie zespoły właśnie jak Aston Villa, Nottingham Forest, Chelsea czy Newcastle, no to one wszystkie będą do ostatniej minuty drżeć. Zapewne około godziny 19 właśnie będziemy znali wszystkich tych przyszłorocznych uczestników Ligi Mistrzów. No my jesteśmy daleko, daleko na dole, ledwo nas słychać z tego dołu tabeli, jeśli chodzi o to zestawienie takie tej górnej części, więc my możemy troszkę uprzykrzyć życie Aston Villa, to jedyne, co możemy zrobić, no ale Aston Villa, tak jak mówię, będzie na pewno potężnie zmotywowana do tego, żeby to spotkanie wygrać, a Manchester United, tak jak wspomniałem wcześniej, no jest podłamany po tej porażce ostatniej z Kogutami, więc teoretycznie nie wydaje się trudnym zadaniem zespołowi z Birmingham, żeby nas pokonać, tak mi się wydaje, ale na pewno nas nie zlekceważą, więc tutaj ten mecz może się rozegrać na różne sposoby, aczkolwiek ja nie upatruję dużych szans na zwycięstwo Czerwonych Diabłów.
Patryku, no jeżeli chodzi o to, co powiedziałeś, Manchester City ma jeszcze szansę nie zagrać w Lidze Mistrzów, ponieważ w przypadku, gdyby Newcastle, Chelsea oraz Villa wygrały swoje mecze, no to, a oczywiście Manchester City gdyby przegrał na wyjeździe z Fulham, no to Manchester City spada na szóstą lokatę i jest poza Ligą Mistrzów. Ciężko uwierzyć w taki scenariusz. Mi się wydaje, że no jednak Manchester City rozprawi się z Fulham, ale no nie można jeszcze niczego przesądzać. To jest mimo wszystko piłka nożna, tu jest Premier League, każdy może wygrać z każdym, nawet Manchester United może wygrać z Aston Villa w to niedzielne popołudnie i nie będzie to jakaś, chociaż w sumie byłaby to sensacja, nie ma co tutaj mówić. Manchester United jest obecnie, tak jak słusznie zauważyłeś, takim już może być takim dołku również emocjonalnym. Myślę, że to mógłby być czas, żeby dać szansę jakimś młodszym piłkarzom. Jest ta akademia, którą mamy, wydaje się mocno zaopatrzoną. No i wydaje się, że Manchester United no po prostu ten mecz może poniekąd odpuścić. O nic nie gramy. Oczywiście fajnie byłoby chociaż ten najmniejszy promyczek dać tym kibicom na Old Trafford, którzy przyjdą i prawdopodobnie zapełnią ten stadion w pełni. Chociaż może na znak protestu może jakoś mocno Old Trafford świecić pustkami, chociaż szczerze powiedziawszy bardzo mocno w to wątpię. Co do tego meczu, szczerze powiedziawszy, Patryku, powiedz mi, czy ty czujesz na tą 38. kolejkę jakiekolwiek emocje?
Nie, nie, raczej towarzyszy mi tylko niecierpliwość właśnie względem tego, żeby ten sezon był już za nami, żebyśmy mogli po prostu spojrzeć troszkę w przód z jakąkolwiek nadzieją. Jeśli zdołamy ją wyhodować w naszych sercach, no to na pewno będzie to taki okres, gdzie trochę nam te rany się zagoją, zabliźnią po tym obecnym sezonie i tej kampanii beznadziejnej dla Manchesteru United. No i tym finale, który też gdzieś do ostatniej chwili, gdzieś z tyłu głowy nam widniał, no bo w Lidze Europy zawsze chcieliśmy trochę zakłamywać tą rzeczywistość, że no jednak byliśmy niepokonani, to są fakty, temu nie można było zaprzeczyć, no ale niestety jak przyszło co do czego, no to nie postawiliśmy tej kropki nad i, więc zostajemy z niczym i ten sezon, tak jak mówię, no dla nas ten mecz równie dobrze mógłby się nie odbyć. Ja wiem, że wiele osób pewnie nie podzieli mojego zdania, ale to nie chodzi o to, że ja wylewam teraz z siebie jakąś frustrację. Wiadomo, fajnie by było zobaczyć Manchester United, który wygrywa, ale ja podejrzewam, że Manchester United, jeśli chodzi o personalia, będzie mocno odmieniony w przyszłym sezonie, więc tutaj raczej bym nie upatrywał nie wiadomo jakich nadziei w tym, że ci piłkarze w przyszłym sezonie zaczną grać na jakimś tam poziomie, bo po prostu ich u nas w klubie już nie będzie. Ja bardziej jestem ciekawy, tak to może nazwę, kogo Ruben Amorim w ogóle desygnuje na to spotkanie, bo nie wiem, czy czuje się zawiedziony może przez piłkarzy, którym dał szansę w Lidze Europy w finale i po prostu oni tego nie dowieźli, czy może jednak da im szansę ponownie się zaprezentować, niektórym być może już pożegnać z tym Old Trafford. Jestem też bardzo ciekaw trochę innej sprawy, mianowicie chodzi mi tutaj o Jonny'ego Evansa, bo jak wiemy, prawdopodobnie pożegna się z nami wraz z końcem tego sezonu, więc tutaj fajnie by było, żeby przygotować coś ekstra dla Jonny'ego Evansa, bo jest to bez dwóch zdań legenda. On pamięta te czasy świetności Manchesteru United jako zawodnik reprezentujący nasz klub, więc tutaj fajnie by było jakoś ładnie się zachować względem właśnie Jonny'ego. Mam z nim zdjęcie, się pochwalę tak przy okazji, więc fajnie. Cieszę się, że akurat to był jeden z tych zawodników, który po prostu podszedł do nas, bo on mi się bardzo mocno kojarzy z tą taką ekipą starą Fergusona.
No jak najbardziej John Evans. No był takim zawodnikiem, który miał być klasy światowej, troszeczkę ta kariera poszła w innym kierunku. No niestety nie spełnił wszystkich pokładanych w nim nadziei jeszcze za kadencji Alexa Fergusona, Sira Alexa Fergusona. No ale bądź co bądź, to jest piłkarz z naszej starej gwardii, piłkarz, który na pewno jest zasłużony. Ja prowadziłem, natomiast miałem przyjemność rozmawiać z żoną Jonny'ego Evansa i Andy Colem na rozmowie przez Teamsy. To bardzo fajne doświadczenie życiowe. Natomiast jeżeli chodzi o ten mecz, czy uważasz, Patryku, że Ruben Amorim może dać taką małą wskazówkę w jedną albo w drugą stronę a propos tego, czy piłkarze zostaną na Old Trafford w przyszłym sezonie, czy nie, desygnując ich na mecz z Aston Villą?
Czy uważasz, że... Jeszcze raz, proszę, powtórz pytanie, bo tak trochę się rozkojarzyłem.
Za bardzo, za bardzo złożone jest to pytanie.
Trochę tak, a ja jestem niewyspany po tej ciężkiej nocy, po tym finale, także proszę powtórz, wtedy się ustosunkuję.
Jak najbardziej. Czy Ruben Amorim swoimi wyborami, jeżeli chodzi personalnymi, da nam troszeczkę taką wskazówkę, kto może zagrać na Old Trafford w przyszłym sezonie, czy też nie?
Tak myślałem właśnie, że o to ci chodziło, jak zadawałeś to pytanie. Myślę, że tak i bezpośrednio trochę też się właśnie odniosłem do tego, że jestem ciekaw, kogo desygnuje Ruben, bo być może będzie chciał pokazać swoje niezadowolenie z niektórych piłkarzy i dać taki jasny sygnał, że na tych piłkarzy nie będzie stawiał w przyszłym sezonie. Moim zdaniem to by była bardzo racjonalna decyzja, gdyby on jednak postawił na tą ekipę, którą docenił przez te kilka miesięcy pobytu w naszym klubie i wyróżnił ich właśnie w taki sposób, że dałby im rozegrać to ostatnie spotkanie w tej kampanii. Więc tak, zgadzam się. Odpowiadając na twoje pytanie, myślę, że możemy być świadkami właśnie takiego zabiegu ze strony Amorima.
No ciekawy, to będzie na pewno ciekawy mecz pod tym względem, szukając takich niuansów i takich kontekstów. Mam nadzieję, że Ruben da szansę jeszcze jakiemuś młodzikowi na tle Aston Villa, na tle na pewno dobrego rywala. Oczywiście może to być broń obusieczna, ponieważ jakiś piłkarz może się bardzo mocno zrazić, no ale no, nie oszukujmy się, my już naprawdę nie mamy nic do stracenia. Aston Villa przyjedzie naprawdę bić się o te 3 punkty. Jedynie co możemy zrobić, to utrudnić im życia, bo nie oszukujmy się, honoru tym jednym meczem nie odzyskamy i nie uratujemy dobrej twarzy Manchester United. To jest po prostu za mało. Myślę, że my po prostu musimy spojrzeć prawdzie w oczy, tej bardzo brutalnej prawdzie i tym bardzo brutalnym argumentom, że jesteśmy na samym dnie, ale no nie możemy siedzieć i płakać nad tym, tylko musimy po prostu starać się wygrzęzać z tego bagna, w którym się znaleźliśmy, a nie jeszcze bardziej w nim się utwierdzać. Mam nadzieję, że jakieś już takie pierwsze decyzje Rubena Amorima zapadły właśnie po tym finale Ligi Europy i mam nadzieję, że mecz z Aston Villą już będzie nie tyle o wynik, nie tyle o grę, ale o personalia w Manchester United. To będzie inny Manchester United. W tym momencie piłkarze United nie mają po prostu żadnej karty przetargowej na Rubena Amorima, bo jesteśmy już po finale Ligi Europy. No i tak naprawdę wszystko w rękach portugalskiego menedżera.
Nic bym nie dodał, nic bym nie ujął z tej twojej wypowiedzi. Pięknie to skwitowałeś. Ja bym nawet tutaj się nie porywał na jakieś przewidywanie tego meczu. Ja po prostu brutalnie stwierdzę, że moim zdaniem ten mecz nie będzie dla nas jakimś powodem do radości. Niezależnie już od tego, jak skończył się ten finał, to po prostu ja uważam, że nie sprostamy Aston Villa. Przykro mi to mówić, ale po prostu takie są fakty i wszystkie jakby takie też, można powiedzieć, czynniki, które składają się na to spotkanie i na to, w jakim nastawieniu podejdziemy my i w jakim nastawieniu podejdzie Aston Villa, wskazują na to po prostu, że tutaj zwycięzca może być tylko jeden. Tak jak mówię, bardzo mi się podobało to odniesienie do tego, że tu nie chodzi nawet o zwycięstwo, tylko o te personalia. No i jestem ciekaw chyba właśnie najbardziej tego składu i w drugiej kolejności tego, jak pożegnamy się z Jonnym Evansem na Old Trafford.
My również żegnamy się, jeżeli chodzi o zapowiedzi w sezonie 2024-2025. Był to nasz debiutancki sezon, jeżeli chodzi o zapowiedzi i robienie kontentu dla Was. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za każde pojedyncze wyświetlenie, za każdy pojedynczy like, za każdy pojedynczy komentarz. Naprawdę sprawia nam to ogromną frajdę tworzenie kontentu dla Was. Ja ze swojej strony chciałbym zapytać Was, czego oczekiwalibyście albo co chcecie zobaczyć jeszcze na naszych podcastach, czy czegoś Wam brakuje. Oczywiście możemy Wam już zapowiedzieć, że pewne zmiany, o których teraz głośno nie będziemy mówić, mamy zamiar od nowego sezonu zaimplementować. Miejmy nadzieję, że będzie to tak skuteczne jak nowe rozwiązania taktyczne oraz nowe wybory personalne Rubena Amorima w nowym sezonie. Podobnie jak portugalski menedżer, na razie ich zdradzać nie będziemy, zachowamy to dla siebie i dla Was na przyszły sezon. Aczkolwiek jeżeli chodzi o zapowiedzi, serdecznie dziękujemy. Wracamy już niedługo, bo przed nami tournée z zapowiedziami. Oczywiście nie będą to tak wnikliwe analizy jak przed meczami Premier League, ale na pewno jakichś materiałów możecie się spodziewać. Z naszej strony to wszystko. Standardowo zapraszamy Was na profil zaprzyjaźnionego fanpage'a Polscy Fani Manchester United. No i Patryku, prosiłbym Ciebie też o kilka słówek, jeżeli chodzi o te zapowiedzi i o ten nasz debiutancki sezon.
No ja bym chciał przede wszystkim bardzo podziękować, ponieważ nie ukrywam, że początkowe podcasty wymagały ode mnie dosyć dużego wyjścia z mojej strefy komfortu. Bardzo cieszę się, że się przełamałem, żeby z wami rozmawiać, żeby do was mówić, żeby dla was nadawać. Sprawia mi to ogromną przyjemność. Tak jak powiedział Mikołaj, to jest nasz pierwszy sezon w roli podcasterów, ale na pewno nie ostatni. No i oczywiście, mimo że sezon się kończy i nagramy jeszcze dla was nie tyle co zapowiedź, ale omówienie meczu z Aston Villą, no to w przerwie międzysezonowej na pewno nie zabraknie kontentu z naszej strony. Mamy dużo fajnych pomysłów na fajne, ciekawe materiały, także chciałbym was zachęcić do tego, żebyście nas zasubskrybowali, oglądali, wyczekiwali nowych materiałów. Na pewno będziemy też mieli gości u siebie na materiałach, więc jeszcze raz wam serdecznie dziękuję. No i tyle z mojej strony. No, słyszymy się niedługo. Miejmy nadzieję, że ten nowy sezon przyniesie nam dużo więcej powodów do radości i że będziemy mogli się częściej na tych podcastach cieszyć, uśmiechać przed tymi mikrofonami. Mały spoiler, być może będziecie mogli te nasze uśmiechy widzieć już, więc no miejmy nadzieję, że tak jak wspomniałem, no tych powodów do cieszenia się będzie więcej na pewno niż w tym sezonie. No i tyle ode mnie. Cześć.
Dziękujemy, hej.